Miałeś wypadek? Ubezpieczyciel zniżył wypłaty Twojego odszkodowania. Lift Investment. Profesjonalna pomoc w zakresie dochodzenia odszkodowań. Częstochowa, ulica Dekabrystów 41B. www.liftinvestment.pl.
5 kwietnia 2016 roku 78-letnia pani Janina Białek wyjechała ze swojego domu w Pajęcznie rowerem na pobliski targ. Niestety tego feralnego dnia zakupów nie udało się zrobić.
Czyli pani jechała prosto, a on tutaj jechał jak ten autobus.
Ja prosto jechałam. Tak, a on jechał tu na 1 maja. W pewnym momencie samochód podjeżdżał i uderzył mnie samochodem. Także ja z roweru zeskoczyłam na maskę, z maski na jezdnię, tutaj w tym miejscu.
Obrażenia pani Janiny były dość poważne.
W szpitalu leżałam 2 tygodnie, nogę miałam na wyciągu, była usztywniona, także nie mogłam się ruszyć w ogóle.
Pani Janina pilnie potrzebowała środków na rehabilitację.
Kule kupić, sprzęty pomocnicze do udzielania, żebym się mogła lepiej schylać. No. Także te pieniądze mi były bardzo potrzebne, bo z małej renty miałam 760 zł, więc bym nie dała rady z tego wszystkiego pokryć kosztów mojego pobytu i przejazdów.
Z pomocą poszkodowanej przyszła kancelaria Lift Investment.
Firma Lift Investment pomogła mi uzyskać większe odszkodowanie. Dali mi taką broszurkę, że potrzebujesz pomocy, potrzebujesz u nas.
Pomoc kancelarii Lift Investment okazała się nie do przecenienia dla pani Janiny.
Bym poleciła, żeby tą firmę reprezentować dalej, żeby się ludzie, ci co chcieli o odszkodowanie walczyć, żeby właśnie na tą firmę się powołać. Bo to jest rzetelna firma i bardzo jestem zadowolona.